Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Dziękuję, dzięki.
Marcin Lewandowski po biegu na tysiąc pięćset metrów na Drużynowych Mistrzostwach Europy. Marcin, po profesorsku rozegrałeś ten bieg. Jak on wyglądał z twojej perspektywy? Bo z perspektywy trybun wyglądał tak, jakbyś wykonał to, co sobie zaplanowałeś.
Nie no, tak dokładnie było, ja to mówię i dosłownie przenośnie. Jestem żołnierzem i, i to dosłownie przenośnie dlatego, bo na bieżni jestem żołnierzem, wykonuję rozkazy swojego starszego brata, trenera Tomasza Lewandowskiego, a w rzeczywistości też jestem żołnierzem Wojska Polskiego, zespołu sportowego, także e, naprawdę bardzo fajne połączenie, jak widać wychodzi mi to rewelacyjnie. Nie ukrywam, że jest to dla mnie komfortowa sytuacja, po prostu wykonywanie rozkazów, nie myślenie. To jest, e, tym się charakteryzuję, jestem sportowcem doświadczonym, robię po prostu swoje. Cieszę się, że tutaj w Bydgoszczy słyszycie chyba teraz, co to się dzieje. Naprawdę jest olbrzymia wrzawa, stadion jest prawie pełny, niesamowita atmosfera, dlatego bardzo dziękuję kibicom, mieszkańcom Bydgoszczy i nie tylko, wszystkim przyjezdnym, że tutaj są z nami, bo naprawdę świetna sprawa. I kolejny raz to pokazuje, że jednak klimat, jeśli chodzi o lekką atletykę, Zawisza rządzi.
Jutro jako kapitan reprezentacji odbierasz puchar za zwycięstwo?
E, no fajnie by było, miejmy nadzieję, na razie z tego co wiem to prowadzimy i oby tak zostało do samego końca. Cieszę się, że jako kapitan reprezentacji dałem świetny przykład tutaj szczególnie młodym zawodnikom, bo jest takich sporo w naszej drużynie. Po prostu robimy swoje, wiem, że każdy daje z siebie wszystko. Na razie przychodzi, no wygląda tak, że wygrywamy, co, co będzie jutro zobaczymy, ale pewne jest to, że każdy daje z siebie wszystko, to jest ekstra.